Panie kierowco, wszystkie cenne rzeczy proszę zabrać z samochodu, portfele, telefony, pieniądze, jedzenie. Zabierze pan wszystko z siedzeń, bo piesek będzie chodził.
Czy jakieś papierosy ponad normę u pana w samochodzie? Nie ma, tak? A jaki był cel pana podróży do Rosji?
Wziąłem gazu, zatankowałem do pełna.
Gazu pan zatankował, tak?
Tak, do pełna.
Okej. Tańszy tam jest gaz, czy ponad złotówka, tak? Ile panu gazu tutaj wchodzi w butlę?
4 dychy.
A ile pan ma kilometrów do granicy?
Prawie 100.
To w przeliczeniu tak się opłaca 100 kilometrów jechać? A często pan jeździ do Rosji?
8 razy.
W miesiącu? Okej. Panie kierowco, tak naprawdę?
Nie, no nie ma.
Papierosów? Ani paczuszki nie ma?
Nie no, paczuszka to nie znajdziecie, ale to pana nie znajdziemy.
Tak? Okej.
Panie kierowco, poproszę pana tutaj do ławeczki, ja przejrzę te rzeczy, tak? Dobra. I
Tu. Dokumenty.
otworzy pan saszetkę. Z drugiej strony. Tu, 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 drugi ten zamek. O ten.
Nie dziękuję.
No otworzy pan. No i wyjmiemy je. Położy pan tu na ławce. Ujawniłam 4 paczki w bagażu osobistym. To nie jest duży przemyt, no ale przemyt. 200% powyżej normy. No zobaczymy, co będzie w samochodzie.
Szukaj.
No jeżeli się sprawdzi nasza teoria, że nikt nie mówi prawdy, to na pewno coś będzie.
Nie wiem, co ty chciałaś tutaj. Gdzieś tam jest, tak? Dobry piesek, dobra. Mamy pierwsze zaznaczenie. Są to drzwi bądź podłoga, bądź progi pojazdu. Teraz zobaczymy w środku. Szukaj dalej.
Nie, to były tam kiedyś wyrzucone, a teraz na 100% nie ma.
Były papierosy, tak?
Były, ale nie ma na 100%.
Jakie zaznaczenie tutaj mamy? Panie kierowco, w drzwiach tych?
Nie, to nie tak. Oni tego nie
Mogę? Piesek znaczył drzwi. Tutaj mamy dwie paczki papierosów u pana. Dobry piesek, tak, super. Idziemy dalej, szukaj dalej, szukaj dalej. Widzimy, że z tej strony też piesek coś poczuł. Szukaj. Szukaj, gdzie aporcik? Szukaj, gdzie jest aporcik? Gdzie jest? Jestem?
Patrzy pan prosto w oczy i...
Ile? Nie ma na 100%.
No to musi nam pokazać, że nie ma.